Dobrze. Pana numer?
Minus 50.
Dobrze, jak się pan nazywa?
Prosimy, prosimy, nie wstydzić się. Proszę pan powiedzieć swoje imię.
<laughs> Proszę kontynuować. Naprawdę. Prosimy nie płakać. Może ktoś ma chusteczki.
Kurwa, wrzuć to na YouTube. Wrzuć to na YouTube.
Jądro! Dariusz!
A skąd pan pochodzi?
Pod Poznaniem.
Nie zapisy, kurwa.
Wieś pod Poznaniem. Śląszczyk.
Wzruszył się pan?
Dlaczego pan płacze? Wzruszył się pan czymś? Czy...
Pan się nie wstydzi swojego nazwiska.
Mama takie dała.
Rozumiem, że ma pan jakieś bolesne wspomnienia. Dobrze, dobrze, nie kontynuujemy, nie drążymy. To może pana hobby.
Bling bling, ja. Ja.
Bransoletka. <clears throat>
Nie tylko.
Pod Poznaniem mówi się bling bling, rozumiemy.
Nie tylko.
Mhm.
Chcę być jak...
Czy lubi pan nosić klapki?
To. Nie, bo zbieram na kortezy nowe, nie? Chcę...
A, rozumiem, oszczędza pan obuwiem i pieniądze.
No. Pieniądze.
Tak.
No.
Dobrze, to może teraz pan jakieś zaprezentuje swoje niesamowite talenta. Cokolwiek.
Rzeczywiście.
Jakieś niesamowite talenty pana.
A ja się...
<laughs> Dobrze, dobrze, spokojnie. Nie, spokojnie, spokojnie. Niech pan nie płacze. Dobrze, pomijamy tą część. Szybko zadanie aktorskie. Niech pan udaje brzozę. Pięknie, pięknie, dobrze, dziękujemy.
Płacząca brzoza.
Do widzenia, do widzenia. Pan Jąder zdaje się mieć kilka problemów natury emocjonalnej, jednakże nie będzie to przeszkadzać, a nawet wspomoże nasze, prawda, artystyczne przedsięwzięcia. Najpierw było ujęcie.
A więc pana numer?
Dobrze, widzimy. Ale może pan go powiedzieć?
67.
Dobrze. Przejdźmy dalej. Jak się pan nazywa?
Czy
Opel Astra.
Opel Astra, tak? To dosyć niecodzienne imię i nazwisko, związane jakąś tradycją rodzinną?
Ja wolę. Ja.
Dlaczego pan mówi po niemiecku?
Ja mówię włosku.
Aha, dobrze, rozumiemy. To może teraz jakieś pana zainteresowania, hobby?
czy jest pan w stanie trzeźwym?
Tak.
Dobrze, dobrze, jest pan w stanie trzeźwym, więc skąd pan pochodzi?
Z południa.
Z południa. To Tatry, może jakiś Zakopany, coś, tak? Nie?
Gdańsk.
Aha. Dobrze, to my już nie zadajemy więcej pytań. To teraz może poprosimy pana o prezentację swoich niesamowitych jakichś, prawda, występów, jakieś, prawda, może pan jakieś osiągnięcia ma niezwykłe w dziedzinie artystycznej.
Nie wstanę.
Nie w stanie. No to może pan na siedząco zaprezentować jakieś niesamowite sztuczki.
Ja nie wiem.
Nie wiesz. Dobrze.
Dobrze.
Się pan tak nie patrzy.
To... Dobrze.
A pan grał pan kiedyś w jakimś filmie?
To teraz... Gra pan?
Grałem.
O, no czyli jednak ma pan jakieś osiągnięcia. A w jakim filmie?
W Leonie Zawodowcu.
Kogo?
Leona Zawodowca.
Niesamowite. Myślałem, że grał go Jean Reno.
Ja grałem.
A, to zmienia postać rzeczy.
Ja Opel. Opel.
Opel, dobrze.
Nie Renault.
Musimy poprawić w napisach. W takim razie prosimy pana o zadanie aktorskie i pan udaje trzeźwego.
Czy jednak pan stał?
Brawo, brawo dla tego pana. Dobrze, dziękujemy. O panu Oplu nie można powiedzieć zbyt wiele, gdyż stawił się nieco wstawiony na casting. Być może ma w sobie talent. W końcu grał Leona Zawodowca. Pan Rafał zafascynował mnie swoimi
Ja pierdolę, zjebałeś, ja się inaczej nazywam.
No gdzie?
O panu Łukaszu nie można powiedzieć zbyt wiele, gdyż...
Start. Pana numer?
Minus 50.
Rozumiemy? Jak się pan nazywa?
Klammsteiners.
Aha, to jakiś nie wiem.
Start. A więc pana numer?
Minus 50.
Dobrze. Jak się pan nazywa?
Olek! No pierdol, kurwa. No Jąder bez gazu jesteś już.
Jąder Desideriusz miało być.